Moi drodzy, w sklepie pojawiły się totalnie odklejone paczki. Jedna ma wartość pięćset tysięcy, ale to wszystko już wiemy po wczoraj. Bardzo mocno dziękuję za wykonanie celu. tysiąc pięćset polubień wbite w około cztery godzinki, więc totalny top. Łącznie ten film zebrał ponad dwa i pół tysiąca polubień, co niby nie jest dużym wynikiem, ale ostatnio tak słabo przykładaliście się do lajków, że szczerze powiem, ostatni raz ten pułap, czyli dwa i pół tysiąca, był przekroczony w październiku. Aż mnie głowa boli, jak o tym myślę. Może pójdźmy na taki malutki układ. Ty wpadasz, oglądasz film i dobrze się bawisz, ale przy okazji zostawiasz tego malutkiego lajka. Dla ciebie to jest tylko pół sekunda, dla mnie to jest naprawdę gigantyczne wsparcie, a ja z uśmiechem na twarzy przykładam się do odbudowywania zasięgów tego kanału. Przejdźmy do zmarnowania miliona coinsów. Masz dość przegrywania takim składem, po drugiej stronie widząc takie jedenastki? Co to k***a jest? Żaden problem, na Super Coinsy masz dostępne coinsy na każdą platformę. Szybko dostawę, niskie ceny i prawie sto procent gwarancji bezpieczeństwa. Z okazji świąt z kodem Christmas masz siedem procent zniżki, darmowy prezent w postaci specjalnej karty do każdego zamówienia oraz codzienne konkursy z nagrodami. Więcej informacji w opisie. A żeby ten content wyszedł jak najlepiej, postanowiłem tutaj zaprosić mojego dziewięciomiesięcznego synka, więc już po niego idę. Op, witamy. Co to tu jest? Coś dzidzia powie tutaj fajnego? Patrz, co ci wujek przyniósł. Maksiu, tak samo jak my mamy pada do konsoli, to Maksiu ma też swojego pada, żeby się uczył jakby feelingu używania pada. Jak też wspominałem, mamy do otworzenia kilka <laughs> totalnie odklejonych paczek i te paczki no są z jednej strony imponujące, a z drugiej strony przerażające, bo ich wartość jest gigantyczna. No pięćset tysięcy, trzysta tysięcy i sto pięćdziesiąt tysięcy to jest prawie milion coinsów. Czy to ma szansę się zwrócić?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Twoim padem tego nie możemy zrobić, więc musimy to zrobić moim padem. Otwieramy za FIFA Pointsy tym razem, proszę bardzo. I Maksiu tutaj musi kliknąć malutkim paluszkiem, żebyśmy zobaczyli, co w środku jest. Kliknął na swoim, zobaczmy. Na początku chyba pojawi się base icon najprawdopodobniej. Narodowość?
Francja?
Francja!
No super!
Napastnik i... Mikrofon byś chciał. Co powiesz o tym panu, który się przed chwilą pojawił? Masz jakąś opinię o tym panu? Pan... Niedobry. Mój nos fajny? Maksiu zaciekawiony patrzy i Bruno.
O, Bruno!
Pod względem wartości tej paczki dwieście tysięcy plecy. Ile? Czyli tak zwany scam pack. To jest paczka, która może uratować ten content jeszcze. Moi drodzy, tą paczkę, jako że tutaj może być naprawdę dużo, dużo ciekawego contentu, otworzymy za zasłony. trzy tysiące. Maksiu daje rączkę. Tata zasłoni. Jest dobry walkout chyba. Dobra, skipuję to.
Uj. Odsłonię kawałek.
Karta na koń osiem cztery, oj.
Watson, osiem cztery. No to gity.
osiem cztery, osiem cztery, osiem pięć, okej.
osiem pięć. To jeszcze nie było gwarantowane.
osiem pięć, osiem pięć, osiem pięć, osiem pięć, osiem sześć, czyli jest walkout. Tutaj może być, chyba jest tragicznie, tak mi się wydaje.
Chyba nie.
osiem sześć, o Jezus, są chyba trzy karty jeszcze przed nami tylko. osiem osiem, to jest karta Hero. Mogą być duplikaty jeszcze, ale to wygląda jak totalny scam pack.
Winter.
Kartą Hero jest.
U!
Dobrze, tak? Czyli dobry pan, tak? Dobry pan. Taki pan dobry, ale to nie jest Pele, tylko to jest Abedi Pele.
To ile kosztuje?
To jest taki gorszy, z rodziny Pele. I teraz jedziemy, dwadzieścia pięć duplikatów, czyli tutaj będą wszystkie karty, które są grubo, grubo poniżej osiemdziesiąt cztery. No Foderu jest od cholery. <laughs> Zule kolejny, ale niewymienny.
A ty wymienny jest ten.
Tak, tamten jest wymienny, ale to, no to będzie jakiś foderek. Karta osiemdziesiąt sześć, osiem dwa, ojoj. Verde, który też jest niewymienny. No pozostaje nam liczyć na to, że pojawi się jakiś ciekawy content o godzinie dziewiętnastej.
A to jeszcze pięć.
Maksiu, jak skwitujesz tę paczkę? Nie patrz na wujka, sam powiedz to, co myślisz. O, jaki ty jesteś kochany. Mm. Na zdrowie! Na zdrowie!
Ale to...
Czy Abedi Pele jest lepszy od Smolarka?
Trampolina dał się.
Jakoś chyba, kurde, nie wierzę w to. Czy ktoś grał Abedi Pele? Napiszcie w komentarzu, czy będzie faktycznie lepszy od Smolarka, bo jakoś nie wydaje mi się, Smolarek jest mega mocny. Ojoj, kto to jest taki śpiący? Kto to jest taki śpiący tutaj? Uuu. Base or World Cup Hero Player Pick?
Jeden z...
No i to jest kontencik, na który ja liczyłem. Ale to jest chyba tanie, bo osiemdziesiąt sześć to akurat ja mam od cholery.
Ty tak masz. Ale ja będę spamił to.
E, czekaj, na pewno tam... Co, spadła zabawka? A, też się cieszysz. Je, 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 je. Eee, pięknie. Mm. A i zabawkę rzucę za chwilę. Może padem sobie rzucić, gdzie jestem zepsuty?
Zrzucił chyba nim, nie?
Może pada rzucimy.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Jeee! Brawo. No D N A test needed, moi drodzy. Tutaj jakby nie trzeba żadnego testu D N A, a teraz zabieram się za zrobienie pika z kartą World Cup Hero lub zwykłą.
Zrobisz to?
G.
E T T, E T T.
Nie, gąbkę zostaw mi z mikrofonu.
Ja nie widzę, bo zasłania ten drzwi.
E, masz teraz chyba osiem sześć. Tutaj, nie, Max otwiera tylko dobre paczki. Gorsze otwiera tata.
Może jeszcze siedem piąt. Jeszcze osiem piątkę można zrobić, nie?
A, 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 e.
Czasem to się jeszcze czuję.
Proszę. Base or World Cup Hero. Dzidzia klika, dzidzia klika.
A.
Zobaczmy i... Hu, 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 hu. Marchisio, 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 to jest dużo pieniędzy chyba było kiedyś, nie? Ja zrobię Krosa dopiero ostatnio. Kurde, ale Brolina stary to już po raz trzeci w tej FIFA trafiam, to jest żenujące. Czy Marchisio będzie lepszy od Krosa?
Ale Markizio też jest.
Dawaj to jeszcze osiem pięć na zakończenie. I idziemy Maksia do dziadka odnieść. Dawaj, chwila kicanko. A tie, a tie.
O, o,
O.
Dawid.
No dobra. What? To oni chcą totalnie skamować mi konto, nie?
No.
Szkoda, że Brolin nie wypadł, to byśmy teraz otwierali tą drugą paczkę. Półtorej tysiąca polubień i otwieramy drugą paczkę za pięćset tysięcy coinsów. Opycham Brolina, wrzucam Ad- Abediego Pele i wtedy no robimy kontencik na kolejnym odcinku. osiem pięć razy dwa, osiem pięć razy dwa i jest walkout.
Go! I czas walkout.
<laughs> Nie, stary, my go trzy razy trafiliśmy już.
Trzeci raz.
Trzy razy w dniu dzisiejszym, nie? Ale to jest podwójny walkout, no dobra. Moi drodzy, jako że jest bardzo ciepło w pokoju, Maksia już oddamy dziadkowi, prawda? Pa, pa. Coś powiesz jeszcze na do, na do widzenia? Udało się ocalić Brolina, mamy sto pięćdziesiąt tysięcy na koncie i paczkę Season dwa Review, jest taka jedna paczka dostępna. Już w sumie w dzisiejszym odcinku dało naprawdę mega mocno. E, jeszcze będę musiał się zastanowić nad tym, jak ten skład potencjalnie może wyglądać. Wydajemy sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów na to, żeby to otworzyć. Zobaczmy, jaki gracz się pojawi. Mbappé. Byłoby naprawdę coś fenomenalnego. Przede wszystkim mamy dobry event i to nie jest walkout.
Piotrek!
Stary, jak był ten event, to ja go trafiłem chyba z dziesięć razy. Przysięgam ci, to jest chyba jedenasty raz. Ej, te paczki to są takie skampaki. Ismail. No dobra, mamy jeszcze kartę tutaj Winter Wild Card, ale średni fodder co najwyżej, bo to jest karta osiemdziesiąt pięć.
Dobra, dziesięć ka.
Z mojej strony chyba delikatnie nie doceniłem tego Abediego Pele. Mam nadzieję, że to będzie sytuacja jak z Brolinem, bo Brolina też na przykład hejtowałem i się okazało, że jest totalnym kozakiem, jak też widać, zupgrade'owałem go za naprawdę poważne pieniądze, bo chyba pięćset tysięcy coinsów. Naprawdę mega mocno liczę na to, że z Pele będzie to samo. Potrzebuję jeszcze pięciu winów do tego, żeby mieć lepsze nagrody, ale mój cel jest taki, żeby wbić pierwszą ligę jeszcze przed czwartkiem, tak żeby w czwartek otworzyć nagrody właśnie za pierwszą ligę. No sprawdzimy przede wszystkim też, jak chodzi ten Marchisio obecnie. No wydaje mi się, że może być gorszy od Krosa. F C Czepek, Donnarumma, Koller, Marquez, Kuyt, Marchisio też u kolegi, Del Piero, Correa, Di Maria i Dembele. Dobra, moi drodzy, jedziemy. E, pa. Brolinek, ja ci mówię, że Brolin jest kozakiem totalnym. Uuu, Brolin, ale się urwał! Chłopie, strzeliłeś tam, gdzie się przesunął, ale masz farta, stary, masz takiego farta. On się przesuwał przez dobre trzy sekundy w to miejsce i ty dokładnie w to miejsce strzeliłeś. X D.
Ale drugi sobie przyjmij.
Eee, no, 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 no. I żeś, chłopie, popluł tutaj.
Kick off fucking dick.
Proszę bardzo, greedy za greedy! Dobrze, króciutko. <laughs>
Ej.
Jezus, Angel! I to był misklik, stary! To był... Ej, to był misklik, chłopie! To był misklik, bo ja chciałem zrobić fake shot. Ja ci mówię, Tomek Brolin, chłopie, to jest samograj, nie? To jest cheat code. Ale ty kryj kogoś, chłopie. Dobra, jest jeszcze szansa, jest jeszcze szansa. Ale tam wcią wciągnij, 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 wciągnij go.
Ej, a tu, ej, patrz, patrz, jestem.
<gasps> Ale fart! No co, pozostaje niedosyt i to, że chłopie, jak strzelasz bramkę, to totalnie ci się coś odkleja, bo przestajesz bronić. Dwie bramki zwaliłeś teraz. Pierwsza Alaba, interwencja starej Niemko, ty tutaj kryjesz. Chyba jego cień. I teraz jeszcze Sanki i Cuadrado.